Aneta Pieńkowska, zaczynamy mocną rozmowę. Dziś w naszym studio Łukasz Podlewski, szef radnych Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie przewodniczący, na początek pytanie o to, co wczoraj wydarzyło się w mieście. Prezydent zapowiedział, prezydent Radosław Witkowski zapowiedział swój start w wyborach i podsumował dziewięć lat swojej prezydentury, czyli dwie kadencje. Mówił o sukcesach. Jaki jest pana komentarz do tych dziewięciu lat?
Ja przede wszystkim cieszę się, że Radosław Witkowski zadeklarował start w wyborach. W dwa tysiące osiemnastym roku mieliśmy swoistego rodzaju oszustwo trochę polityczne, kiedy Radosław Witkowski udawał apolitycznego prezydenta, apolitycznego kandydata. Dziś mamy prezydenta reprezentującego, co wszystko na to wskazuje, partię, która będzie rządziła przez najbliższy czas. Nie wiem, czy, czy lata, czy miesiące, ale przez najbliższy czas. Mamy najbardziej upolitycznione kolegium prezydenta. Są to osoby ze, można powiedzieć, samego centrum Platformy Obywatelskiej w Radomiu. I cieszę się, że to ta ekipa stanie do weryfikacji przed wyborcami, bo gdzieś pojawiały się głosy, że Radosław Witkowski może nie wystartować. Ja cieszę się, że to ta osoba, która doprowadziła miasto do obecnej sytuacji, będzie poddawała się weryfikacji, będzie jednym z kandydatów, bo to, bo to ważne, żeby rozliczyć to, do czego dopuściła się, nie boję się tego powiedzieć, obecna ekipa rządząca miastem, bo to nie jest
No prezydent wczoraj się rozliczył, powiedział półtora miliarda złotych zainwestowane w różne obszary w Radomiu. Część tych środków oczywiście pozyskane ze źródeł zewnętrznych, z budżetu państwa, z funduszy europejskich.
nie tylko z, ze źródeł wewnętrznych, bo ja tylko przypomnę, że budżet, plan budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty ponad pięćset milionów złotych pochodzi z państwa podatków. To jest budżet Radomian i Radosław Witkowski nie zainwestował nawet swojej złotówki jednej, tylko są to pieniądze publiczne, więc <laughs> chwalenie się, że coś udało się w mieście prawie dwustutysięcznym, to też kolejny zarzut dla prezydenta, że mieszkańców Radomia po prostu ubywa i bardzo dużo młodych osób stąd wyjeżdża, część osób starszych wyprowadza się poza Radom, ale cieszę się, że tak jak powiedziałem na początku, że to Radosław Witkowski będzie stawał w szranki z, z innymi kandydatami. Może to być ciekawy pojedynek pomiędzy kilkoma kandydatami, którzy deklarują mniej czy bardziej otwarcie start w wyborach. Czas rozliczyć to, co obecna ekipa zrobiła w mieście i z miastem. Jest to kolesiostwo, co widzimy w miejskich spółkach. Mamy, mamy do czynienia z dużym nepotyzmem. Dziś pewnie, pewnie część osób pracujących w Urzędzie Miasta czy w innych jednostkach słucha tego wywiadu. I ja Państwu współczuję, jak, w jakich warunkach muszą...
To z czego chciałby pan rozliczyć, panie radny, pana prezydenta?
Pra- jakby pani, jakby pani redaktor mogła, mogła mi dokończyć, e, chciał, współczuję tym pan, Państwu, którzy, którzy pracują i widzą, co się dzieje, chociażby w miejskich spółkach, gdzie rządzą koledzy państwa z kolegium prezydenta, gdzie nie trafiają osoby z pod względem swoich umiejętności, tylko znajomości. Przecież rozmawiamy prywatnie z, z pracownikami urzędu, z pracownikami spółek. Jest to chyba pierwsza ekipa, której nikt prywatnie nie chwali. Publicznie każdy ją chwali przed mikrofonami, ale kiedy kamery gasną, każdy narzeka na to, co się dzieje w mieście. Niektórzy wręcz proszą, żeby pomóc skończyć tej ekipie zarządzać miastem.
Panie radny, to z czego pan chce rozliczyć prezydenta i czy będzie pan rozliczał prezydenta w kampanii wyborczej? Czy jest pan gotowy stanąć do takiej rywalizacji? Prezydent zadeklarował, że będzie ubiegał się o fotel, o urząd prezydenta. Czy pan jest gotów, żeby również o ten urząd się ubiegać?
Ja od czterdziestu lat, od urodzenia ponad czterdziestu lat jestem radomianinem, więc będę tak jak inni wyborcy rozliczał prezydenta. Będę go rozliczał z tego chociażby z zadłużenia miasta, o którym tutaj w studiu wielokrotnie mówiłem. W przyszłym roku na obsługę długu Radomia wydamy sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Czasem w studiu spieramy się z innymi politykami, rozmawiamy o kwotach sto dwieście tysięcy, że brakuje do jednej czy drugiej inwestycji, a kiedy mówiłem wielokrotnie, że każdą złotówkę należy oglądać dwa czy trzy razy, zanim ją wydamy, a prezydent lek-, jak lekkoduch, lekkomyślnie wydawał środki na kolejne aneksy, dokładał do kolejnych inwestycji, ponieważ nie potrafił je, ich oszacować, nie potrafił ich przypilnować. Okazuje się sześćdziesiąt trzy miliony złotych na samą obsługę długu, chociażby z tego należy rozliczyć pana prezydenta. Wczorajsza deklaracja Radosława Witkowskiego zweryfikowała też moje spojrzenie na, na to, co zadzieje się w najbliższych miesiącach. I dziś inaczej patrzę na swój start w wyborach, bo nie, nie będę dziś, nie będę dziś, nie będę dziś, nie będę dziś uciekał od tej odpowiedzi, bo też nie jest tajemnicą, że wiele osób mnie o to pyta.
Pan był wielokrotnie o to pytany i nie... Mhm.
Część osób mnie do tego namawia i wczorajsza deklaracja Radosława Witkowskiego weryfikuje moje plany. I tak, jestem gotowy zmierzyć się z przedstawicielem tej nieudolnej ekipy, bo to nie jest tylko Radosław Witkowski, to jest cała grupa osób, która zarządza dziś miastem, cała Platforma Obywatelska, bo wszystkie spółki miejskie, bo urzędy czy, czy jednostki podległe są to osoby związane z prezydentem i tak jestem gotowy dziś zmierzyć się z tą ekipą. Nie mówię nie, jestem gotowy.
Panie przewodniczący, to pewnie tematem w kampanii mogliby panowie się zmierzyć i podyskutować o pieniądzach na ulicę Wolanowską, bo z jednej strony prezydent zarzuca tutaj, że te pieniądze były blokowane, że ta inwestycja czekała właśnie przez decyzje polityczne.
Ja nie wiem, czy to były decyzje polityczne. Ja byłem jedną z tych osób, która tutaj w studiu była obrażana za to, że zabiega o te pieniądze. Bo rozmawiałem z politykami, rozmawiałem z parlamentarzystami i bardzo się cieszę, że te środki do Radomia trafiają. Radosław Witkowski zrobił dwie rzeczy, w, trzy w sprawie tej inwestycji. Złożył wniosek Wysłał maila, a później zorganizował w szczycie kampanii parlamentarnej protest wyborczy, wydrukował jakieś śmieszne zdjęcia. No na tyle stać tego pana, tego pana, bo chciałem powiedzieć tego pana prezydenta, tak zwanego prezydenta. Szanowni Państwo, pojechał do Warszawy w ostatnim czasie dwa razy. Protest dotyczący sprzedaży węgla w tamtym roku i protest i marsz z udziałem obecnego czy przyszłego premiera Donalda Tuska. To były, nie liczymy tych, tych wizyt na szkoleniach w podwarszawskich hotelach. Ja mówię o wizytach w Warszawie w, w rządzie czy, czy podczas rozmów z parlamentarzystami. I tak, jestem gotowy rozliczyć również z tego. Jak zabiegał o zewnętrzne środki, kiedy również u pani w studiu mówiłem o tym, że są środki do podjęcia z Urzędu Marszałkowskiego, a miasto nawet nie składało wniosków.
To um, będą panowie pewnie o tym dyskutować w kampanii, a teraz czas może...
Ja nie, ja nie wiem, czy będziemy rozmawiać w kampanii, bo ja tylko deklaruję gotowość do zmierzenia się z tą ekipą. W Prawie i Sprawiedliwości jest wiele osób, które są gotowe do rozliczenia się z tą ekipą. Jest wiele osób, które mają plan i wizję. Dziś nie jest kwestia, czy kandydatem będzie Kowalski, Nowak, czy ktoś inny. Dziś to nie jest kwestia personalna. Kwestią jest pokazanie wizji rozwoju miasta, bo dziś Radom niestety w wielu obszarach się zwija. My nie wykorzystujemy swojego potencjału. Pamięta pani hasło z kampanii dwa tysiące osiemnastego roku? Więcej dla Radomia. Tak, udało się w Radomiu zrobić wiele czy kilka, kilka ważnych inwestycji dzięki wsparciu rządowego, rządowemu, ale można było zrobić więcej. Jeżeli by prezydent zdjął swoją pelerynę z Platformy Obywatelskiej, zrobilibyśmy po prostu więcej, zyskalibyśmy więcej środków i Radom by się rozwijał. Radom stać na to, żeby rozwijał się mocniej, szybciej, bo dziś to, co się zmienia w Radomiu, powoduje, że my się tak naprawdę w wielu obszarach cofamy.
To zanim ta kampania, najpierw budżet, bo za tydzień o tej porze będzie dyskusja właśnie co z budżetem, będzie wiadomo co z budżetem. Katarzyna Pastuszka-Chrobotowicz, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej, mówiła w naszym studiu o tym, że ona budżetu nie poprze, że wystąpiła o informację do magistratu i macie państwo podejrzenie jako radni Prawa i Sprawiedliwości, że nie wszystkie pieniądze, nie wszystkie wydatki są w budżecie, w projekcie budżetu ujęte. Chodzi o chociażby pieniądze na wynagrodzenia dla pracowników miejskich instytucji. No właśnie, jak to jest? Czy pan poprze budżet?
Wielokrotnie
O co będzie pan pytał prezydenta i co z tymi wydatkami?
ob- obrazem przyszłorocznego projektu budżetu jest skatepark w Leśniczówce.
Czy
Bardzo drobna inwestycja, o której też również zabiegałem. Robiliśmy materiały, robiliśmy wideo, pokazując, że taki skatepark mała rzecz, należy naprawić, a w budżecie nie ma środków na naprawę skateparku.
Ten projekt budżetu nie jest zły, nie jest najgorszy spośród tych, które były prezentowane w ostatnich latach, ale to tylko dlatego, że jest ogromny deficyt i zaciągamy ogromne zobowiązanie, żeby pokryć chociażby wynagrodzenia, o których pani wspomniała. Ja wielokrotnie o tym mówiłem i zwracałem się do państwa właśnie pracujących w urzędzie, w szkołach, w M Z D I K i tak dalej, i tak dalej. Dziś dziękuję, że radna wystąpiła o taką informację. Ponad siedemnaście milionów złotych brakuje według planów złożonych przez jednostki, a tego, co jest zapisane w budżecie. Ja przypomnę, że w poprzednich latach było to nawet około czterdziestu milionów złotych, więc udało się przekuć i wbić do głowy tym, którzy przygotowują budżet, że wynagrodzenia pracowników to rzecz święta i na to środków nie może zabraknąć. Pamięta pani spory na sesji, kiedy rozmawialiśmy o wynagrodzeniach dla nauczycieli, raz zagłosowaliśmy przeciwko, żeby pokazać, do czego doprowadzają ci państwo miasto. Udało się ten trend odwrócić, ale niemniej brakuje siedemnastu milionów złotych, więc znowu państwo będą musieli zaciskać pasa, tak jak w ostatnich tygodniach, kiedy Radosław Witkowski wysłał do wszystkich jednostek, włącznie ze szkołami, pismo dotyczące ograniczenia wydatków po to, żeby pozbierać tak zwane resztkówki po kilkaset złotych czy po kilka tysięcy złotych, żeby łatać dziurę budżetową na koniec roku. Oczywiście w piśmie było wspomniane, wspomniane o Radzie Miasta, bo przecież nie wez, jako tak zwany gospodarz miasta nie weźmie odpowiedzialności za miasto, tylko będzie szukał, szukał, szukał winnych.
No, prezydent wczoraj w tym studiu mówił, że skoro państwo widzicie y, dziury w budżecie, to budżet należy do radnych y, Rady Miejskiej i to państwo powinniście się tym zająć.
Tak i dlatego będziemy o tym, o tym rozmawiać, ale przed nami zaledwie cztery i pół miesiąca prezydentury Radosława Witkowskiego. Budżet jest nowelizowany w każdym roku dziesięć razy średnio, bo to jest dziesięć uchwał zmieniających budżet, więc ja nie przywiązuję się do tego budżetu. Od maja mam nadzieję, że przy innym prezydencie ten budżet będziemy zmieniać i wprowadzać do niego inwestycje, które są ważne dla państwa, bo to jest, tak jak powiedziałem, pięćset milionów z państwa podatków i to państwo powinniście mieć duży wpływ na to, jak ten budżet wygląda i na co pieniądze wydajemy.
I tu kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Łukasz Podlewski, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Radio Radom osiemdziesiąt siedem i siedem.